Cześć, witajcie w kolejnym odcinku informacyjnym. Z tej strony Andzia i w tym odcinku będę omawiał kwestię nowego designu kanału, kilka usprawnień w sensie zmiany nazewnictwa odcinków i playlist. Ponadto będę też omawiał kwestię Minecraft, League of Legends, troszeczkę spóźnienie Anno 1404 oraz rozszerzenie, właściwie rozszerzenie z nie mojej działalności, ale no powiedzmy rozszerzenie możliwości, waszych możliwości kontaktu ze mną o takie media jak Twitter lub Steam, więc zaczynamy. Pierwsza kwestia to jest odnośnie, na karteczce mam fajnie zapisane, nowy wygląd. O co chodzi? Po prostu no już trochę minęło, bo 7 marca, już 10 dni temu to było. YouTube po prostu wprowadziło nowy, jak się to nazywa? Mi nazwa nie chce mi się przypomnieć, ale no wy wiecie, po prostu chodzi o nowy wygląd kanałów na serwisie YouTube i właśnie to jest teraz, widzicie tak, jak to wygląda. Co niektórzy zauważyli, co niektórzy nie zauważyli. Po prostu ja mam wybór właściwie między wybraniem między twórcą, czyli zobaczycie, to jest takie tylko wstępne, że playlisty są tylko na początku i główne wideo, bloger, czyli są same odcinki widoczne, sieć, czyli po prostu są te tylko kanały zapasowe, kanał nowy, wiecie, polecane oraz wszystko, czyli konto, no wy wiecie, to trochę też nie najciekawiej to wygląda. I powiem wam szczerze, że koniec końców mi się wydaje, że taka forma, w którym odcinki będą na pierwszym miejscu, wygląda dosyć dla mnie dosyć dobrze dla mnie do zaakceptowania takiego obrotu rzeczy. I teraz sprawa jest taka, nowy wygląd kanału ponosi teraz, no nieciekawie to będzie, ponieważ macie tutaj polecane playlisty. To ja będę po prostu starał się, żeby to były najnowsze playlisty, czyli projekty, które ostatnio robiłem, czyli obecne Anno 1404, Anno 1404 Wenecja, Portal 2, Prince of Persia Zapomniane Piaski, Wiedźmin 2, Assassin's Creed Revelations, mimo że Revelations już swego czasu robiłem, no powiedzmy, kiedy ja to robiłem? W zeszłym roku, chyba w listopadzie lub w grudniu, już sam nie pamiętam, kiedy to grałem i nagrywałem. Tylko widzicie, playlisty są już teraz, no, przesyłane filmy to będą po prostu tutaj aktualne. Nie będę specjalnie kombinował, które filmy mają prawo być na pierwszej stronie, po prostu według aktualności, czyli najnowsze filmy będą tutaj, natomiast tutaj na górze będzie film polecany przeze mnie. Będzie to teraz po prostu kalendarzyk, w którym w którym zaraz widzicie, w którego dnia danego miesiąca będą z czego odcinki i po prostu małe tu informacja, jak ktoś, to proszę bardzo. To jest po prostu coś... Ten pomysł to był właściwie mój oryginał, to właściwie od nikogo nie zaczynałem, ale się trochę wzorowałem na Gimperze, który prowadził przecież tą tablicę ogłoszeń na swoim kanale. Teraz właściwie on prowadzi coś takiego, że tygodniowo mówi, jak po mnie właśnie on, że ten wpadł na pomysł, żeby robić coś takiego, że po prostu co tydzień jakiś tam ramówkę pokazać. Ja powiem szczerze, ja mógłbym też tak zrobić, że co tydzień, nie co miesiąc, ale to jest dla mnie wtedy za dużo zachodu po prostu i poza tym w obecnym miesiącu, w marcu i prawdopodobnie też w kwietniu też dużo nie będę mógł uploadować, więc dla mnie to nie ma w ogóle sensu, żeby robić co tydzień nowy plan, ramówki i tak dalej, więc po prostu dla mnie póki co i raczej tak będzie do końca, że co miesiąc taki plan i nie będę co tydzień lub co pół roku, bo to w ogóle nie trzyma się kupy lub za dużo zachodu lub po prostu nieaktualne. Po prostu co miesiąc i to jest, wydaje mi się, taki kompromis. Teraz tak, odnośnie kanału. Tak, otóż to muszę zmienić, bo tu let's play ala Andzia. Po prostu, bo tutaj widzę, że tu jest tak samo autor napisane i to po prostu trzeba zmienić. To za chwilę zrobię. Chociaż wiecie co, nawet... Nie. Gdzie to było? Informacje ustawienia, po prostu ja tu po prostu zmienię na coś takiego, tytuł LP Andzia i proszę bardzo, jeśli nie... No, proszę bardzo. I teraz już mi pasuje tutaj z nazwiskiem. No dobrze. I teraz tak, co tu w ogóle się zmienia na kanale z designem nowym? To jest po prostu tak, tutaj zaraz widzicie LP Andzia informacje, bo ja tutaj dałem notatkę pomiędzy działem polecane playlisty, a dołączył, czyli tu mi chodzi o te polecane playlisty i dołączył, czyli jest tutaj przycisk więcej, to jest po prostu informacja, bo tutaj można maksymalnie tylko 1000 znaków dać, a tutaj jest bez ograniczeń, więc tutaj jest ze starego opisu, co było po lewej stronie, to tutaj jest przeniesione teraz na prawe, czyli po prostu zasady, przegląd projektów w sensie zakończone, obecne, zaplanowane, odrzucone, FAQ i tutaj są jeszcze wyróżnienia, ale z wyróżnieniami to i tak czy owak jest teraz dupa, bo teraz tylko wybrano dla ciebie, najpopularniejsze i tak dalej, po prostu to już teraz chodzi po prostu, że YouTube samo wybiera, co dla ciebie, co dla nas, dla mnie osobiście jest niby interesujące, co wiecie co, powiem szczerze, że to nie trzyma się kupy. Ja prawie nigdy nie kliknąłem na coś, co mi YouTube polecało.
Jak co, to ja albo szybciej to znalazłem, albo po prostu mówię wam, to po prostu YouTube powinno jak najszybciej zrezygnować, bo to jest po prostu promowanie tylko tych, co są najwięksi, są po prostu najwięksi oraz i najwięcej zarabiają z partnerstwa i tak dalej, i tak dalej. Po prostu wy wiecie, o co chodzi. Po prostu chodzi o promowanie już tych dużych, a nie tych małych, co no. No dobrze, co ja chciałem powiedzieć. Więc tutaj widzicie informacje, w informacjach o użytkowniku macie tutaj cały stary spis. Idzie to teraz pomniejszyć? Czy trzeba odświeżać stronę? Aha, idzie. No dobrze, tutaj widzicie właśnie playlisty, konto zapasowe tutaj jest na dosyć niskim miejscu. Tutaj nic nie ma póki co i raczej nic nie będzie. Natomiast tutaj teraz widzicie aktywność, zaraz tutaj przejdę do tych linków. W aktywności tutaj jest to, co było przed zmianami w biuletynie, w sensie po zmianach w biuletynie. Po prostu tu chodzi już o to, że już znów jest stary no, biuletyn, który był po prostu jako mała rameczka, to przeniesie jako w ogólny, osobny dział. Po prostu aktywność, ostatnie filmy oraz tutaj funkcję biuletynu. Co do tego, do funkcji biuletynu, to wam zaraz powiem, bo ja raczej to teraz będę przynosić. Oczywiście krótkie informacje będę zamieszczał nadal per biuletyn na YouTube, ale jak już to będę odnosić do Facebook, bo zaraz wytłumaczę, o co będzie chodzić. Po prostu komentarze na kanale też są już coraz ciężej dostępne, bo trzeba chyba 3 kliknięcia, jeśli się nie mylę, z moich ustawień, czyli strona główna, aktywność, komentarze i dopiero wtedy idzie napisać coś. Oczywiście nie wiem, czy tutaj to jest tylko opcja dla mnie, trzeba byłoby sprawdzić, musiałbym to sprawdzić, ale nie chce mi się ogólnie. Po prostu odnośnie tego komentarzy, to tutaj widzicie, że ja dałem link komentarze, czyli bezpośredni link po prostu na moim kanale do komentarzy, więc w jednym kliknięciu macie zaraz dostępne komentarze. Filmy to wiadomo oczywiście uploaded videos, to są po prostu wysłane wszystkie filmy bez względu na co. Tutaj mogę 11 stronę dać i to jest Fable 3, odcinek informacyjny numer 3, Assassin's Creed Brotherhood i to mógłbym jeszcze pociągnąć aż do tego jest aż 26, nie jest to lekka przesada, no już chyba powinno być. No, 32 o, 32 stron uploaded videos, więc łatwiej oczywiście jest przez listy odtwarzania, gdyż, no widzicie, tu są wszystkie listy odtwarzania, jakie w ogóle. No niestety YouTube nie chce się nawrócić na sposób, że od A do Z, wiecie, tak po prostu łatwo. Szukasz Anno, nie mam 1701, przyjmijmy, że szukasz Assassin's Creed 2. Nie jest to mój pierwszy projekt, nie jest to mój ostatni projekt, gdzieś pomiędzy. No oczywiście tu jest na trzecim miejscu, to jest jeszcze łatwo, ale na przykład taki Overlord właśnie jest tu po środku tylko i więc trzeba po kolei, po kolei. Oczywiście radzę po prostu Ctrl F kliknąć i wpisać na przykład BioShock. I macie zaraz wyniki. Jak już tu jesteśmy, to przejdę zaraz do innej kwestii. Otóż jeszcze nie, jeszcze skończymy odnośnie designu. Po prostu tło kanału będę po prostu, jak już mówiłem, aktualizować względem głównych projektów. Oczywiście jeśli znajdę jakieś dobre tło, gdyż jeszcze większość większość backgroundów, layoutów, może tak to nazwę, które są dostępne, to są jeszcze pod starą wersję kanałów YouTube i to będzie problematyczne, bo po prostu będziecie prawdopodobnie tutaj widzieć tak po środku taką przerwę lub coś. Czy kogoś zatrudnić odnośnie designu, to powiem wam szczerze, to jest taka też kwestia, która mi się niezbyt podoba, gdyż wtedy, no, po prostu wolałbym to we własnym zakresie robić. Oczywiście nie byłaby to taka aż wysoka jakość, to nie byłoby aż tak spersonalizowane pod moim kątem, ale no, mi na tym specjalnie nie zależy, bo nie chodzi o tło, po prostu chodzi o filmy moje. I teraz przejdę do kolejnej sprawy ważnej. Zdecydowałem się, żeby w ogóle usunąć z playlist opisy po prostu, bo to tutaj nie pokazuje, nie idzie tutaj, żeby pokazało wszystkiego. Może to wprowadzać błąd. Ponadto tutaj jak był przydomek Zagrajmy wy, to nieraz całą nazwę zasłaniało, na przykład przy Wiedźmin 2 ścieżka Iorwetha nie było to ścieżka Iorwetha widoczne, na przykład w Assassin's Creed nie było widoczne właśnie czy to Revelation, czy to Brotherhood. W przypadku na przykład, co tu jeszcze długie tytuły, to właściwie <laughs> były wszystkie długie tytuły, albo na przykład, no, Assassin's Creed głównie, Wiedźmin 2, Władca Pierścieni tak samo, to były te playlisty z dłuższymi tytułami. I właśnie to było problematyczne właśnie z tym przydomkiem, przydomek, właściwie przeddomek powinno być, Zagrajmy w lub Let's Play, po prostu to za dużo miejsca zajmowało. I jeszcze inna sprawa, ja tu pokażę, a o to się nie pytajcie, o ten pierwszy tu odcinek, to jest po prostu po to, żeby mógłbym dać miniaturkę na playlistach, żeby to jakoś elegancko wyglądało. Otóż podjąłem decyzję, że nie będę już nazywał odcinek według schematu, że 001 na przykład, zagrajmy w Anno 1404 Wenecja PL HD. Po prostu podjąłem decyzję, że po pierwsze kasuję w ogóle przydomek zagrajmy w po prostu, bo to za dużo miejsca zajmuje i jeśli ktoś nie ogląda moje zagrajmy w tak permanentnie, to może być pogubiony i w ten sposób, a tak w ten sposób, tak czy owak, jeśli byście wpisali w wyszukiwarce YouTube, to tak czy owak by wam wyszłoby to, gdyż chwileczkę wam pokażę może na własne oczy, żebyście widzieli. Dam na edytuj, po prostu w tagach mam tutaj zapisane let's play, zagrajmy wy, więc tak czy owak powinniście trafić na te filmiki. I teraz sprawa jest taka. Przejdę do sprawy typu linki <clears throat> i serwisy społecznościowe. Otóż już swego czasu założyłem konto na Facebook i teraz do tego dochodzą jeszcze społeczność Steam oraz Twitter. Społeczność Steam, po prostu teraz będą po prostu linki tutaj widzicie. Facebook to oczywiście LP Andzia, Steam Community.com Groups, LP skośnik, myślnik Andzia i na Twitter LP Andzia. O co chodzi po prostu z tym? Ja po prostu zdecydowałem, że <clears throat> na Facebook będzie coś takiego, że to będzie taki blog, takie miejsce, gdzie będą dłuższe rozkminy, bardziej szczegółowe opisy, że to będzie po prostu szczegółowa wersja dawnego biuletynu. Będę tutaj mógł wyjaśniać w bardzo długich wypowiedziach, dlaczego takie decyzje podjąłem i tak dalej. I ja będę się tego trzymać. Odnośnie społeczności Steam, ja mam chyba około 70-80 zaproszeń, które zignorowałem właściwie na Steamie, bo no po prostu trochę mnie to wkurzało. Więc podjąłem decyzję, żeby założyć po prostu grupę Steamową po prostu i po prostu link macie oczywiście tutaj na kanale. Więc jeśli ktoś chce, ktoś ma ochotę, to niech dołączy do grupy. No. I nic więcej na temat Steamu nie mam do powiedzenia. Odnośnie Twitter po prostu to biorę przykład wtedy z Gronka. To jest taki niemiecki dosyć sławny, właściwie <laughs> bardziej sławny niż nasz JJ, let's player, który on właściwie używał w niektórych zagrajmy w Twitter po prostu jako miał obok okienka, gdzie on na paru monitorach działa, zacznijmy od tego. Na innym monitorze on miał właśnie otwarty Twitter i Po prostu podczas grania w takiej gry jak Risen czy Minecraft, po prostu on pisał na żywo jeszcze trochę Twitter i jak ktoś coś tam pisał i odpowiadał mu wewnątrz let's playu, wewnątrz Zagrajmy w. I po prostu może nie będzie to aż taki live streamowy sposób, nie będę odpowiadał oczywiście, ale na Twitter będzie dla mnie teraz takim miejscem, gdzie będę publikować bardzo krótkie informacje, na przykład kiedy zaczynam nagrywać, czy problemy techniczne, po prostu takie krótkie informacje odnośnie z życia wzięte let's playera. Można tak to ująć. I no. I za chwilę zacznę właśnie nagrywać Anno 1404 i zacznę tweetować. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak co, to dajcie, jak chcecie, to dajcie na Twitterze follow, na Facebook lubię to, na Steamie join. Więc, <clears throat> a na YouTube subskrypcję, jak kto woli. Do niczego was nie zmuszam, to jest wolny kraj, tak pisze w Konstytucji Rzeczypospolitej z 97 roku. I mnie to nie interesuje, czy ktoś z moich widzów jest z Japonii, czy w Niemczech, czy w Austrii, czy w Hiszpanii. Mnie tyczy się prawo polskie, więc niego się trzyma. No dobrze, i teraz jest sprawa taka, następna. Anno 1400, chodzi już bardziej o projekty moje, które są obecnie przeze mnie realizowane, czyli patrząc tak na obecne projekty Anno 1404 Wenecja, League of Legends i Minecraft sezon pierwszy. Odnośnie Anno 1404 Wenecja, po prostu ostatnio miałem sporo czasu, na odwrót. Miałem prawie żadnego czasu z powodu szkoły, prywatnych zainteresowań, wy wiecie po prostu miałem bardzo mało czasu. Anno to tylko od czasu do czasu miałem coś nagrać i jeśli się nie mylę, to jestem dzisiaj chyba o 3 lub 4 odcinki w tył i ja spróbuję może jeszcze dzisiaj nagrać 2, jutro nagrać też może 2, 3 i żeby to jakoś wyjść na kwita z wami, moi drodzy widzowie. Tylko że teraz problematyczne będzie z Anno 1404, gdyż ja sprawdziłem właśnie questy, wy wiecie, te główne questy, co się dostaje na początku i wygląda na to, że większość misji teraz będzie takie typowo do rozbudowania, czyli misje typu zasied archipelag, w którym nie ma prawie żadnych miejsc do budowy, a mam jakoś niby tam znaleźć miejsce dla 500 arystokratów. 500 arystokratów, mało się brzmi, ale żeby mieć 500 arystokratów, trzeba mieć około 2000, o, nie 2000, no wy wiecie, ponad 1000 patrycjuszy, 500 mieszczanów i chyba 300 wieśniaków, jakoś tak. I no i tu będzie teraz problematyczne, bo odcinki będą W odcinkach wtedy będzie chodzić po prostu o rozbudowę, a ja właśnie ten element w poprzedniej misji mogłem swobodnie pominąć, bo chodziło po prostu o to, żeby konkretne misje wykonać, a tu już będzie chodziło właśnie o samą rozbudowę i to właśnie będzie problematyczne. Więc odcinki będą coraz to dłuższe, trzeba zauważyć. Będę próbować oczywiście robić cięcia, katy, że na przykład, no dobrze, na tej wyspie założę sobie plantację konopi. To wtedy zrobię cut, założyłem i robimy dalej. Może w ten sposób to będę robić, zobaczymy, jak mi to będzie na rękę. I teraz sprawa następna. League of Legends. Oczywiście, jak nie miałem na Anno czas, to oczywiście nie miałem tym bardziej czas na Anno 1404. Więc sprawa jest teraz taka trochę, że z League of Legends to mógłbym, oczywiście to jest krótsze, to mógłbym swobodnie nagrywać, ale mówię wam, że ciężko jest w obecnej chwili mi cokolwiek nagrać z tej gry. Więc no, będziecie musieli się uzbroić w cierpliwość, jeśli chcecie obejrzeć to. Jeśli interesuje was natomiast Minecraft, którego już dawno obiecałem, to po prostu jestem w trakcie przygotowań, w sensie o co chodzi. W sensie jestem bardziej, teraz właśnie kombinuję z modami, czyli chwileczkę, gdzie to miałem? MC, no dobrze. Właśnie mody typu Optifine, Sonic Ethers, Unbelievable Shaders i jego ultra wersje, tekstury tak samo, czyli na przykład Minecraft, DokuCraft, Minecraft Enshaded, Summerfields, po prostu ja kombinuję póki co z modami i tak dalej. Ponadto ja teraz właśnie jestem zainteresowany dosyć muzyką opartą na Creative Commons z wykorzystaniem komercjalnym, w sensie od Jimmy, Jamaican Beats, KST Beats. Oczywiście ta czwórka tutaj to są niemieccy, bo kontakt o nich dostałem od kumpli z Niemiec. Po znajomościach z Niemiec. Luciana David to jest chyba, jeśli się nie mylę, Francuz, Zero Project. To są po prostu muzyka, która typu jak mamy w grach typu indie, czyli takie niezależne, nieraz darmowe, to oni tak samo, oni są niezależni, oni to publikują w internet, nie żądają tego kasy. Można ich oczywiście wspierać datkami, ale do niczego nie zmuszają. I właśnie ja już sobie tak przygotowuję na oparte playlisty oparte na ich działalności, <clears throat> żeby po prostu Minecraft to się powoli się do tego przygotowuję i też jak znajdę więcej czasu, być może już zacznę nagrywanie.
<clears throat> I teraz ostatnia sprawa odnośnie partnerstwa. Odnośnie partnerstwa jest sprawa taka u mnie, że w obecnej sytuacji mi, oczywiście, ja swego czasu miałem rozmowy z Agorą <clears throat> na temat partnerstwa, ale wtedy trzeba było jeszcze NIP załatwiać, po prostu tam było jeszcze sporo rzeczy, nad którymi musiałem jeszcze gdybać, w sensie, że nie miałem wiedzy finansową, jak z podatkami i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I w tym czasie się trochę doszkoliłem i powiem szczerze, że jak ja się po prostu wyprowadzam na studia, to na miejscu sobie pozałatwiam partnerstwo. Po prostu teraz mi nie chce się, jak ja mieszkam u rodziców, kurczę, jeszcze jestem w liceum, maturę mam dopiero w maju, a studia się dopiero zaczynają jak już w październiku, to nie będę, póki co mogę spokojnie jeszcze rezygnować z partnerstwa. Partnerstwo jak już, to w dzisiejszych dniach to jest dosyć łatwo do uzyskania. To już nie chodzi, żeby być dobrym, dużym, czy cokolwiek, dużą oglądalność. Po prostu to chodzi, albo to jest tylko to partnerstwo zwyczajne YouTube'owe, ale to partnerstwo, bo większość tych osób, co ma po 20 widzów lub 50, to ma po prostu partnerstwo, które otrzymało od firm trzecich i to jest takie, powiedzmy, partnerstwo, które tylko daje opcje partnerskie i właściwie żaden zysk z tego, a zysk z partnerstwa chciałbym po prostu mieć na utrzymanie i na kontynuację działalności. No właściwie to jest to jedno i to samo, na utrzymanie i rozwijanie, o, to już lepiej brzmi, tego właśnie kanału, co widzicie. I to byłoby na tyle, jeśli chodzi o partnerstwo. Właściwie już o wszystkim powiedziałem, co ja chciałem powiedzieć, więc mówię wam, odnośnie Anno 1404 to wkrótce powinien wychodzić na równo z terminami, bo jestem chyba gdzieś o 4 odcinki w tył, więc to by byłoby wszystko. Więc do następnego razu. Na razie.